Cześć, nazywam się Andrzej Końko i to jest podcast o dawnym, a jednocześnie wiecznie młodym mieście. Mieście, które czaruje, inspiruje i zachwyca. Zapraszam Państwa do Lwowa. Dzień dobry, nazywam się Andrzej Końko, jest ze mną Artur Żak, dziennikarz, a także aktywny działacz środowiska polskiego we Lwowie. Jest uczestnikiem wielkiego projektu charytatywnego Pomoc mniejszości polskiej w Ukrainie na rzecz walczącego kraju. Arturze, jak oceniasz ten proces, jak oceniasz tą inicjatywę i czy możesz opowiedzieć o swoim doświadczeniu w niej?
Oczywiście będę mówił tutaj o społecznikach, czyli o osobach, które z założenia, nawet pomijając, nie, nie, nie zważając na wojnę, działają społecznie, więc u nich w tym środowisku te odruchy prospołeczne są, no, mam wrażenie, że bardziej rozwinięte niż w innych częściach społeczeństwa. Niemniej jednak Polacy mieszkający na Ukrainie są integralną częścią tego społeczeństwa. Pomimo narodowości polskiej, kultywowania tradycji, to są lojalni obywatele Ukrainy. A społeczeństwo ukraińskie zostało postawione w takiej sytuacji, że ono nie ma wyboru. Tutaj nie ma wyboru, nie można się odciąć, nie można udawać, że to się teraz nie odbywa. Nas nie uratuje to, że my się zamkniemy w swojej skorupie, we własnym domku i powiemy, a nie, to odbywa się gdzieś tam dalej, to mnie nie obchodzi. Każdy obywatel Ukrainy ponosi solidarną odpowiedzialność za losy tego państwa. I nie państwa jako władzy, jako prezydenta Zełenskiego, Poroszenkę czy kogokolwiek innego, ale państwa, w którym my mieszkamy. Celem Rosji nie jest zajęcie Donbasu, czy też zajęcie nawet Kijowa. Celem Rosji jest zniszczenie państwa ukraińskiego. I Polacy w takim państwie, które powstanie na, na ruinach państwa ukraińskiego, nie mają racji bytu. Polacy są naturalnym wrogiem tego agresora, więc w ten czy inny sposób, niezależnie czy ktoś jest działaczem społecznym, czy po prostu e, wpłaca pieniądze na rzecz czy działań humanitarnych, czy też e, pro, proobronnych dla Ukrainy, jestem przekonany, że Polacy, tak samo jak i Węgrzy, Rumuni, Bułgarzy, Gagauzi, Tatarzy, czy też Ukraińcy, e, działają na rzecz, e, na, na, na rzecz pokonania tego wroga, zatrzymania tego wroga, bo tutaj jeszcze ja bym powiedział o pamięci historycznej. Polacy mieszkający tutaj pamiętają dobrze, czym się kończy przyjście Rosjan. Polacy dotychczas wiedzą, czym się skończyło przyjście Rosjan, czy w trzydziestym dziewiątym roku, czy później w czterdziestym czwartym.
I każdy z Polaków tutaj mieszkających odczuł to na własnej skórze swoich przodków, tak? Bo każdy z nas słyszał te opowieści i to nie były książki historyczne, tylko to były opowiadania naszych dziadków, pradziadków, babć, e, rodziców, często jeżeli mówimy o osobach trochę starszych niż ja. Więc myślę, że Polacy tutaj nie mieli innego wyboru. Tutaj nawet nie chodziło o jakąś mm, prospołeczną aktywność, tylko po prostu to jest konieczność. Polacy, tak samo jak każdy inny obywatel Ukrainy, nie mają wyboru.
Lwów dzisiaj w Radiu Kurier Galicyjski. Inicjatywa tej pomocy polskiej mniejszości Ukrainy ma kilka poziomów i jest nadawana w różnych kierunkach. Jak to wygląda technicznie i proszę opowiedzieć o swoim doświadczeniu w tej pracy.
To się odbywa wielowektorowo, wielowątkowo. Polskie organizacje i Polacy mieszkający tutaj byli postawieni w takiej samej sytuacji jak inni obywatele Ukrainy, czyli musieli się zmierzyć z czymś, z czym ludzie od kilkudziesięciu lat w Europie nie mieli do czynienia. I na początku, tak jak powiedziałem, to było chaotyczne, czasami to była właśnie redystrybucja od osób prywatnych, od stowarzyszeń, czasami od fundacji, ale tak jak ja później powiedziałem, niektóre duże kierunki działania zostały właśnie przyjęte i bardzo słusznie, na przykład przez agencję R A R S polską, czy też na przykład Fundacji Solidarności Międzynarodowej. Fundacja Solidarności Międzynarodowej to jest duża struktura działająca w ramach Ministerstwa Spraw Zagranicznych, która do wojny realizowała wielomilionowe projekty na Ukrainie dążące do usprawnienia działania, zarówno na tym poziomie samorządowym, czyli usprawnienia procesów przy reformie samorządowej, jak i po prostu infrastruktury, czyli gdzieś dotacja straży pożarnej, gdzieś wodociągi, czyli usprawnienie funkcjonowania tutaj na terenie Ukrainy. Niemniej jednak nadal te, część tej pomocy od osób prywatnych bądź mniejszych środowisk trafia do organizacji polskich i biorąc pod uwagę, że my tutaj na zachodzie Ukrainy no, nie mamy aż tak dużych problemów, więc większość tej pomocy automatycznie trafia dalej na wschód przez różne kanały. Tak jak ja powiedziałem, to są i prywatne kanały, i kanały organizacji społecznych, i Caritas P S, a czasami struktury państwa ukraińskiego, czy też państwa polskiego. Niemniej jednak te organizacje, na przykład w Polsce dotujące taką pomoc, doszły do wniosku, i to jest słuszny bardzo wniosek, że czasami nie ma sensu przywozić produktów przez granicę, bo logistyka przewiezienia przez granicę jest logistyką bardzo kosztowną i nie Kosztowną i czasochłonną, jak już dobrze wiemy, w, co się dzieje na, na granicy. Więc na przykład ci duzi grantodawcy na tą pomoc humanitarną, na przykład tacy jak Fundacja Wolność i Demokracja, ale nie tylko, wpadły na pomysł, że można po prostu przekazywać środki, środki, za które są kupowane produkty, a organizacje polskie tu zajmują się redystrybucją, czyli pakują i wysyłają dalej w świat, czy też bezpośrednio do swoich środowisk, ale tak jak powiedziałem, często jest tak, że środowiska polskie tutaj no nie mają takiego dużego problemu jak środowiska polskie w Charkowie, e, czy, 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 też nie, czy też w Chersoniu. Niemniej jednak ta pomoc, ja mam wrażenie, że w większości przypadków, w większości trafia nawet nie tyle do Polaków, jeżeli mówimy o wschodzie, tylko do wszystkich potrzebujących. I to niezależnie, czy mówimy, bo czasami mam do czynienia na przykład z pomocą um, taką bardziej militarną, że tak określę. Oczywiście nie mówię tutaj o broni, tylko o jakimś um, różnym wyposażeniu e, dla żołnierzy. Biorąc pod uwagę, że ja mam dużo znajomych wojskowych w Polsce, to w pierwszych tygodniach tej pełnoskalowej inwazji ja się śmiałem, że my ich rozebraliśmy do naga, tak? Zabraliśmy prawie wszystko. Śmieję się, że zabraliśmy, tak naprawdę ci ludzie sami to dostarczyli. Mam znajomych też z różnych służb mundurowych, działających na przykład w takich proobronnych stowarzyszeniach, jak Stowarzyszenie Tobie Ojczyzno, to jest z południa Polski, z Małopolski stowarzyszenie strzeleckie, które kultywuje i y, tradycję, patriotyzm, ale także różne umiejętności y, takie proobronne, tak, tak, tak bym to określił. I oni regularnie organizują różnego rodzaju wydarzenia, na których zbierają środki i za te środki kupują jakieś rzeczy związane właśnie z walką na wschodzie. Czasami to jest wyposażenie wojskowe, a czasami to jest medycyna, na przykład pola walki. I też oni raz na jakiś czas przywożą te rzeczy tutaj do Lwowa i te rzeczy ja się zajmuję redystrybucją, czyli skierowuję bezpośrednio do rąk własnych, bo mamy, jeżeli mówię tutaj o wojskowych, to ja mam taki zwyczaj, że ja chcę, żeby to trafiło bezpośrednio do rąk konkretnego żołnierza bądź konkretnego pododdziału. Tutaj nie będę mówił o korupcji, bo wiele osób o tym mówi, ale biorąc pod uwagę, że ta pomoc, którą ja organizuję, to nie jest jakaś ogromna pomoc w skali, w skali, w skali armii ukraińskiej, tylko to są pododdziały konkretne, które ja znam, no, znam tych ludzi, znam ich osobiście i wiem, że na pewno Jeżeli im to nie będzie potrzebne, to oni przekażą to osobom, które tego potrzebują. Nieraz tak się zdarzało. Taką przyjemną sytuację miałem właśnie też między innymi znajomy opowiadał, że batalion imienia Szejka Mansura, to są Czeczeni, którzy walczą po stronie ukraińskiej. Jak on im przywiózł tę pomoc, to oni popatrzyli się, wybrali rzeczy, które są potrzebne, mówi nie, a to mamy. On mówi nie, no ale to są, to jest dobry sprzęt, będziesz miał na później. On mówi nie, nie, to będzie potrzebne komuś, in-, komuś innemu i nie kiedyś, tylko już teraz. I tak to się odbywa. E, tak jak powiedziałem, te duże, globalne dla działania, działania pomocowe zostały przekazane dla, albo przyjęte przez tych większych graczy, a środowiska polskie nadal, na, nadal działają na swoim małym, niedużym poletku, ale czasami się okazało, że te nasze poletka są zdecydowanie większe niż ziem-, ziemia lwowska i nagle się okazywało, że znasz ludzi, których, których wcześniej byś nawet nie pomyślał i ci ludzie byli w naprawdę bardzo różnych miejscach, czy w Izjumie, tak jak powiedziałem, czy w Chersoniu, czy w Charkowie.
Dzisiejszy Lwów w podcaście Kuriera Galicyjskiego. Robić coś takiego to wymaga i wysiłku, i czasu, i też rozpoznania. I mimo tego, że wojną już można być zmęczonym, to naturalne, ale wciąż jesteśmy świadkami ludzkiej chęci wesprzeć potrzebujących, walczących, cierpiących. Kiedy ja o tym myślę, to zawsze mnie wypełnia wdzięczność i duma za Polaków. Następne pytanie, Arturze. Wiem, że w swoim doświadczeniu kontaktujesz z wieloma Polakami, którzy tu pomagają na różny sposób dla zwycięstwa w tej wojnie. To są i wolontariusze, i medycy, i psycholodzy, dziennikarze, też wojskowi, instruktorzy. Jak ty oceniasz obecność Polaków na froncie?
Powiem w, w ten sposób. Jeżeli chodzi o wolontariuszy, czyli tych, którzy walczą w ramach Sił Zbrojnych Ukrainy, oni jednak wykazują się dosyć dużą anonimowością, tak? Jak oni często o tym mówią, ich zadaniem nie jest P R i, i reklamowanie własnej osoby, tylko, tylko, tylko praca. Myślę, że ilość tych wolontariuszy, która pojechała, tych ochotników na Ukrainę po rozpoczęciu inwazji na pełną skalę, świadczy o tym, jak Polacy chcieli Ukrainie pomóc. Zaznaczyłbym też, o czym często się zapomina, że polscy instruktorzy od dwa tysiące szesnastego roku aktywnie szkolą ukraińską armię. I to są, były zarówno szkolenia w Jaworowie, ale jak teraz też wiemy, często to trafia do przestrzeni informacyjnej, to były szkolenia praktycznie po całej Ukrainie. W Kamieńcu Podolskim szkolili się saperzy, w Żytomierzu i innych miejscach Powstawały siły specjalne ukraińskie przy pomocy między innymi instruktorów jednostki Grom, czy też jednostek specjalnych z Lublińca. Więc ten udział polskich żołnierzy w powstaniu armii ukraińskiej jest naprawdę bardzo, bardzo duży. Plus zaznaczyłbym też rolę polskiego biznesu. Przecież przez trzydzieści lat niepodległości Ukrainy polskie firmy budują swoją przyszłość na terenie Ukrainy. Tak, to jest teren, rynek trudny, że to tak określę. W różnych latach tych trzydziestu lat niepodległości Ukrainy warunki były różne, <laughs> że tak powiem. Niemniej jednak ci biznesmeni, ten biznes polski buduje tutaj ten biznes. I automatycznie od początku wojny, od dwa tysiące czternastego roku znam dużych graczy, którzy pomagają ukraińskim żołnierzom i cywilom między innymi na Donbasie. A z pełnoskalową wojną na Ukrainie oni jeszcze bardziej aktywnie się dołączyli do tej pomocy. I tak, to jest taka mieszanka wojskowych, emerytowanych wojskowych, emerytowanych przedstawicieli służb, innych służb mundurowych, ale także dziennikarze, publicyści, społecznicy. No tutaj można wymieniać naprawdę gro tych organizacji, nie wiem, Fundacja Zakres, Fundacja Pogoń Ruska, która cały czas jeździ na najbardziej wysunięte rubieże obrony Ukrainy. Nie wiem, Sławomir Wysocki, mój znajomy, to jest jednoosobowa fundacja i stowarzyszenie, które od dwóch lat na swoich plecach wozi pomoc dla ukraińskich żołnierzy, także przyjeżdża na kilka dni do Polski, zbiera to wszystko, co udało się zgromadzić i wiezie na wschód Ukrainy, żeby bezpośrednio praktycznie do okopów dowieść tę pomoc. To są naprawdę niesamowici ludzie. Nie wiem, Monika Andruszewska, polska dziennikarka, która na wojnie jest od dwa tysiące czternastego roku i teraz twierdzi, że nie jest dziennikarką, tylko od wielu miesięcy jej działalność jest po prostu skierowana na pomoc ukraińskim żołnierzom. Olha Solosz, polska publicystka, dziennikarka, doktor, naukowiec właśnie, też, też aktywnie, aktywnie działa na, na, na tym polu i tak naprawdę pewnie kogoś pominąłem i kogoś mogę obrazić, ale tych ludzi naprawdę są setki, jak nie tysiące i często to są ludzie, którzy poświęcili swoje dotychczasowe życie, chociażby jak na przykład polscy medycy, którzy działają na, na froncie wojny Rosji z Ukrainą. Przecież to są już czasami ludzie, którzy tylko na jakiś czas przyjeżdżają do Polski, żeby odpocząć. I czasami to byli ludzie, którzy po prostu zostawili wszystko, żeby wspomóc Ukrainę w tym, w tej, w tej nierównej walce z Federacją Rosyjską. Więc to jest też kolejny element, kolejna cegiełka, która powoduje to, że można być dumnym z narodu, narodu polskiego. Oczywiście te negatywne rzeczy i tych, te negatywne osoby my słyszymy jakoś bardziej. Oni niestety są głośniejsi, bo dobro się robi w ciszy, jak ktoś kiedyś mądry powiedział, a te złe rzeczy niestety w, no, w głośności, <laughs> że użyję takiego sformułowania.
Dzisiejszy Lwów w podcaście Kuriera Galicyjskiego. Mnie bardzo inspiruje to, że tak wielu Polaków włączyło się w tą pomoc dla Ukrainy, dla Ukraińców. Mimo różnych opinii i relacji polsko-ukraińskich, tym bardziej dużo Polaków, którzy poszli tak daleko, aż na samą linię frontu i są faktycznie ostrzeliwani, też tracą życie, tracą zdrowie, tracą jakby szansę na swoje personalne, wygodniejsze życie, ale w zamian robią te wspaniałe rzeczy i tworzą historię, historię polsko-ukraińską, nową, na której możemy budować dalej naszą przyszłość.
Ja mam nadzieję, że ludzie to zapamiętają. Tak jak mówiłem wcześniej, czasami właśnie ta opinia publiczna jest odmienna od opinii politycznej. Więc ja mam nadzieję, że te cegiełki właśnie budowania dobrych relacji, te dobre uczynki będą widoczne w przyszłości. Oczywiście czasami możemy usłyszeć, że Ukraina jest niewystarczająco wdzięczna Polsce. Nigdy nie słyszałem od ludzi, którzy aktywnie pomagają Ukrainie, czyli działają na tym polu, żeby oni powiedzieli, że ktoś jest za mało wdzięczny za ich pomoc. Nigdy nie słyszałem takiego sformułowania od tych ludzi. Niestety takie sformułowania padają z ust osób, które, które raczej nie mają swojego wkładu w taką pomoc. Więc mam nadzieję, że te cegły już na trwale zbudują relacje polsko-ukraińskie. Powiem ci szczerze, ja znam ludzi, którzy, że to tak określę, nie pałają nadmierną miłością do ukraińskiej wizji historii. O, tak to bardzo dyplomatycznie określę. Niemniej jednak te osoby od pierwszych dni <laughs> aktywnie pomagały Ukrainie z kilku powodów. Z powodu tego, że Ukraina to jest Ten kraj, to społeczeństwo, ten, ten naród poszkodowany, tak, on został napadnięty i z czystej przyzwoitości to, to robią, a dwa, z interesu polskiego, z tak zwanej polskiej racji stanu, bo powtórzę to, co ja mówiłem wcześniej, tylko wtedy Polska może być w pełni bezpiecznym krajem, krajem rozwijającym się, kiedy będzie działała, współdziałała razem z Ukrainą. Niestety w momencie, w którym by upadła Ukraina, i ci ludzie, moi znajomi to dobrze wiedzą, to niestety historia pokazuje, że po kilku latach to już Polacy musieliby walczyć także z Ukraińcami. W momencie, w którym w tysiąc dziewięćset na przykład dwudziestym roku w armii bolszewickiej, tak, też walczyli Ukraińcy. I tak samo, tak jak mówisz, byłoby w trzydziestym dziewiątym roku i to Polacy, nawet którzy, mówię, nie muszą kochać Ukraińców, powinni sobie zdawać sprawę, jaki jest polski interes stanu, jaka jest polska racja stanu. I mam nadzieję, że politycy polscy to wiedzą.
Dzisiejszy Lwów w podcaście Kuriera Galicyjskiego. Gdyby wśród naszych słuchaczy był ktoś, kto by chciał dołączyć się do szczytnej sprawy i włączyć się w tą drogę pomocy, to jak mogą to zrobić? Jaki jest scenariusz i podalsze kroki, jak znaleźć ludzi czy organizacje, żeby być pewnym, że twoja pomoc trafi do naprawdę potrzebujących?
Jest kilka sposobów tak naprawdę pomocy. Wyszukać można, jeżeli ktoś mieszka w Polsce i chce wesprzeć finansowo bądź materialnie, jest kilka struktur, które tym się zajmują. Nie wiem, polecam, nie chciałbym tak konkretnie polecać organizacji, ale na przykład e, Pomoc Ukrainie, jeżeli wejdziemy na taką stronę, tam jest podane, gdzie możemy się zwrócić, na przykład w swoim miasteczku, czy też w swoim mieście, gdzie możemy pójść. Możemy, jeżeli chcemy pomóc tutaj na Ukrainie fizycznie, mieszkamy na Ukrainie, możemy się zwrócić do jakiegokolwiek środowiska polskiego w danej miejscowości. Na pewno takie środowiska są i na pewno praca się dla każdego chętnego znajdzie.
Dziękuję za rozmowę. Był z nami Artur Żak.
Dziękuję ślicznie za przemiłą rozmowę. Chciałbym tylko jeszcze raz powtórzyć, że mój udział w tej pomocy jest udziałem bardzo, bardzo małym. Całe, cała zasługa leży tak naprawdę na, po stronie narodu polskiego. Dziękuję pięknie za rozmowę.
I to spotkanie jeszcze raz przekonało mnie, że trudne, smutne, ciemne czasy rodzą jasnych ludzi. Tego przykładem mogą być tysiące Polaków, którzy odważyli się rozdzielić ból Ukraińców. I to doświadczenie braterskiego ramienia ma znaczenie historyczne dla przyszłości naszych narodów, dla dobra obu naszych krajów. Lwów dzisiaj w Radiu Kurier Galicyjski.
Projekt finansowany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za Granicą dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Projekt Polska Platforma Medialna Ukraina dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego piątego realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Publikacja wyraża jedynie poglądy autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Publikacja wyraża лише погляди авторів і не може бути ототожнювана із офіційною позицією Канцелярії Прем'єр-міністра Республіки Польща та Фонду «Свобода і демократія».